Dzień dobry, witam Was serdecznie, przedszkolaki. W tym tygodniu poruszamy się wokół tematu figur geometrycznych. Rozpoznajemy figury, które nas otaczają. Zauważyliście pewnie dobrze, że figury otaczają nas dosłownie wszędzie. Wszystko ma jakiś kształt. Dzisiaj również będziemy sobie rozpoznawać poznane kształty, natomiast wśród instrumentów będą to instrumenty, które znacie. Pierwsza zabawa będzie polegała na tym, abyście odgadli, jaki kształt ukrył się w za chwilę przedstawionych przeze mnie instrumentach. No to uwaga, zaczynamy. Dobrze wiecie, jaki to jest instrument, jestem o tym przekonana. Jak myślicie, jaki kształt ma ten instrument? Jest oczywiście bębenek. Bardzo proszę, żebyście Wasze odpowiedzi narysowali na kartce. Drugi instrument to harmonijka. Przyjrzyjcie się jej dobrze. Jak myślicie, jaki ma kształt? Również proszę Was, żebyście teraz narysowali swoją odpowiedź. Trzecia zagadka to taki instrument. Dobrze wiecie, jak się nazywa. A teraz narysujcie, jaki kształt Wam przypomina ten instrument. I czwarta, uwaga, turbo zagadka, którą mam schowaną tutaj. Jaki kształt przypomina Wam ten instrument? To jest keyboard, potocznie zwany organkami. Jak myślicie? Jaki ma kształt? Również narysujcie swoją odpowiedź. Potem bardzo chętnie zobaczę Wasze odpowiedzi. To było zadanie pierwsze. Zadanie drugie to będzie wykonanie swoich własnych instrumentów, swoich własnych grzechotek. Do tego zadania możecie wykorzystać puste pojemniczki, ale ważne jest to, żeby miały nakrętkę. Ja mam na przykład taki pojemniczek po tabletkach, może być słoiczek z nakrętką, może być też po prostu butelka. Wybrany przez Was pojemnik napełniamy jakimś materiałem sypkim. Może być ryż, może być groch. Co macie? Dowolnie. Zasypujemy pojemnik. Nie cały, wystarczy tylko troszkę.
Zakręcamy i powstała nam grzechotka. Teraz dobrze by było, żeby ta grzechotka nabrała jakichś weselszych barw. Możecie sobie ozdobić Waszą grzechotkę według własnego pomysłu. Ja sobie nakleję po prostu kilka kolorowych kółeczek. Najlepiej do tego celu yy, będzie, będzie wykorzystać papier samoprzylepny. Jednak takowego nie mam, więc będę po prostu wycięte przeze mnie elementy naklejać na pojemniczek, aż będzie cały kolorowy. Moja grzechotka jest już skończona, wygląda mniej więcej tak. Nabrała trochę więcej kolorów, stała się weselsza. Mam nadzieję, że Wam również udało się stworzyć swoje własne grzechotki, dlatego że będą one nam potrzebne do trzeciego zadania. Jeżeli jednak nie udało Wam się stworzyć grzechotek, to możecie do tego zadania wykorzystać alternatywny instrument perkusyjny, którym może być na przykład garnek i drewniana łyżka. Wydaje bardzo dobry dźwięk. Zadanie trzecie polega na tym, że będę grała grzechotką moją jakiś rytm, będę wystukiwała rytm, a Waszym zadaniem będzie skupić się, posłuchać dobrze, jaki rytm gram i dokładnie ten sam rytm wystukać yy, albo na garnku, albo wygrać swoją grzechotką, albo po prostu użyć swoich własnych rączek, wyklaskując ten rytm. No to uwaga, skupiamy się. Pierwszy rytm. Teraz Wasza kolej. Dobrze. Drugi rytm. Wasza kolej. I trzeci rytm. Mam nadzieję, że Wam się udało. Uwaga, czwarty rytm. Wasza kolej. Mam nadzieję, że słuchacie dobrze, że Wasze uszka słuchają. I uwaga, ostatni już rytm. Skupiamy się i słuchamy. Mam nadzieję, że poradziliście sobie z tym zadaniem słuchowym bardzo dobrze. Za dzisiejsze zajęcia Wam dziękuję i zapraszam na następne. Do zobaczenia.